Cześć, dzisiaj zapraszam Was na kolejny film z serii haul lumpeksowy mierzymy. Wiem, że ostatni z tej kategorii pojawił się już jakiś czas temu, dlatego mam nadzieję, że czekacie i że tym bardziej będziecie chętnie oglądać i podpatrywać to, co udało mi się kupić. Zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Tak jak zawsze najpierw pokażę Wam te rzeczy na wieszakach w rękach i troszkę o nich poopowiadam. Słuchajcie, pierwszą rzeczą to jest taki golf w kolorze czekoladowym. Nagrywam z lampą, także kolory mogą tutaj trochę wariować, ale niestety na polu jest tak szaro i ponuro, że bez tej lampy by tutaj było bardzo, bardzo ciężko mi cokolwiek pokazać. I zastanawiałam się nad tym golfem, dlatego że to jest taki no, klasyczny, zwykły golf i czegoś takiego właśnie cieńszego mi brakowało. Natomiast zastanawiałam się, bo on nie ma tutaj metki ze składem. I tak sobie myślałam, z czego on może być. Tak wiecie, czując w dotyku, to wydaje mi się, że może być tutaj dosyć spora e, domieszka, jak nawet nie jej przewaga wiskozy. On jest taki, jak widzicie, uciągliwy, elastyczny, bardzo, bardzo przyjemny. Ja wiskozę uwielbiam, pewnie wiecie o tym już, bo chyba o tym w każdym filmie mówię. I jeśli chodzi o markę, o to, jaki on jest firmy, to um, wydaje mi się, że to jest, że to jest jakaś taka, wiecie, vintage'owa perełka. E, nawet nie potrafię przeczytać tego. Nigdy się chyba nie spotkałam z tą metką, a jak się spotkałam, to nie zwróciłam uwagi. E, I to jest taki miękki, lekki, cienki golf. On będzie fajny i pod marynarkę, pod jakąś taką narzutkę, ale też sam w sobie. To, co mi się podoba, to to, że tutaj te ściągacze są też takie delikatne. Nigdzie nie ma, słuchajcie, takiego dużego jakiegoś, wiecie, ściągacza, bo w tych właśnie swetrach, takich golfach w lumpku, które są z, no, sprzed lat, ostro takie, wiecie, powiedzmy terminowe, no to często po prostu ten ściągacz jest taki rozwleczony, duży tutaj, często też rozciągnięty, a ten wygląda naprawdę super i cieszę się, że, że go wzięłam. Myślę, że ten kolor mi pasuje i fajnie w nim będę wyglądać. Jest to taka rzecz, której brakowało mi i cieszę się, że właśnie się zdecydowałam. Druga rzecz to jest, słuchajcie, coś takiego a la marynarka, ale z takiego materiału dzianinowego. E, bardzo przyjemnego, miękkiego, to nie ma nic wspólnego z marynarką właśnie, e, tylko fason, natomiast jeśli chodzi o tkaninę, to, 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 to nie jest wcale taki elegancki materiał. Nie ma też podszewki, więc jest to takie coś na co dzień. I tutaj jeśli chodzi o markę, to jest to F B Sister i z tego co kojarzę, to, e, to chyba to jest New Yorker, raczej na pewno nawet.
I to jest to taki dłuższy kardigan, dłuższa marynarka, dłuższa narzutka, e, która właśnie sięga gdzieś tak, no mi do połowy uda. Podoba mi się, jak to wygląda, podoba mi się, jak można to wystylizować. Fajnie to można na różne sposoby nosić i też co jest fajne, to tutaj po prostu te rękawy są zakończone takim e, podwinięciem, takim ala mankiecikiem, więc ym, nie są takie spadające, opadające w dół. Ja mam często ta, ten problem, że mam krótkie ręce i po prostu y, jak są takie klasyczne, zwykłe marynarki, to ja bardzo lubię, jak są tak podwinięte rękawy, albo jak są takie marszczenia, no albo właśnie tak jak tutaj problem, że tak powiem, rozwiązany, bo mamy chwycony ten materiał nitką. No i zobaczycie, jak to będzie się prezentowało i jak będzie wyglądało na mnie. Skład tego jeszcze, bo tego sweterka Wam nie mogłam niestety podać, no bo tamtej metki nie ma, ale tutaj czterdzieści dwa procent poliester, czterdzieści jeden procent wiskoza, piętnaście procent bawełna i dwa procent elastan. Czyli wiecie, taki średni, ale myślę, że jak na takie ubranie to fajny skład. Następną rzeczą jest, słuchajcie, taka konkretna rzecz. E, tutaj będziecie chyba to widzieć. Jest mokre, dlatego że podczas prasowania niestety mi się troszeczkę <laughs> ubrudził ten sweter. Nie mam po prostu tak czasu, bo no jak się całkiem ściemni, to nie będzie w ogóle możliwości nagrania tego, więc e, przymknijmy na to oko. Tutaj nic nie ma, musicie uwierzyć na słowo, że jest to po prostu wilgotne. E, I to jest taki konkretny sweter, konkretny golf. Ja uwielbiam takie swetry, jestem totalnym zmardziluchem, więc to jest dla mnie coś idealnego. Tutaj ten, ym, myślę, że lepiej to będzie widać na sylwetce, ale tutaj przód jest y, wykończony tak na okrągło, a tył jest zupełnie na prosto, przez co to się fajnie tak opływowo układa na sylwetce. Jest to bardzo szeroki sweter, jak widzicie, bardzo szeroki. E, natomiast rękawy już są takie wąskie i to jest właśnie tak, taki wygodny sweter, kiedy chcę ubrać coś, w czym będę czuła się komfortowo, a będzie zimno, to na pewno w tym swetrze będzie mi dobrze i pewnie po niego sięgnę. H M rozmiar X S. To też nie jest nic rewelacyjnego, on tu trochę domieszki wełny ma, ale to chyba jakąś um, taką serio domieszkę w postaci kilku, kilku procent, tak. dziesięć procent jest tutaj wełny, natomiast reszta to tak pięćdziesiąt dwa procent bawełny, trzydzieści osiem procent e, akrylu i dziesięć procent wełny, chyba coś takiego. Także spoko. Myślę, że okej. On jest w takim śmietankowym kolorze, to nie jest taki do końca biały kolor i on będzie fajny właśnie do czegoś takiego bardziej obcisłego na dole, czyli albo do czarnych spodni, albo do leginsów. Coś takiego na pewno mi się przyda.
Pewnie same zauważyłyście, teraz jest taki sezon mocno na kamizelki. Ta moda wróciła i wiele osób właśnie na te kamizelki się decyduje. One są dostępne w przeróżnych sieciówkach. E, zwykle to są takie puchowe, krótkie, takie grubsze kamizelki, często ze ściągaczami na dole. A ja w lumpeksie znalazłam coś takiego bardziej, powiedziałabym, klasycznego. To nie jest nic em, grubego, to jest taka narzutka, którą można, myślę, że jesienią, wiosną też będzie super e, założyć. I ona jest na napy zapinana tutaj, wygląda, jakby w ogóle nie była noszona. Nie wiem, czy była noszona, bo tutaj wiecie, nawet te guziczki nie są kompletnie nigdzie zdarte, ta farba em, nigdzie się nie zdrapała. Po dwóch stronach mamy guziczki, z tyłu wygląda tak klasycznie, w taką, takie pikowania jakby w kratkę trochę. I to też jest coś właśnie, co wydaje mi się, że jest po prostu z jakiejś takiej trochę vintage marki. Kompletnie nie kojarzę tej metki. I to jest sto procent, sto procent nylonu. Spoko, bo nie będzie jakoś tak bardzo przemakało. I fajnie będzie i do jakichś takich sportowych stylówek właśnie, i do grubszych swetrów. Także myślę, że w tym na pewno też nieraz wyjdę. Z marki Lindex, czyli chyba bodajże z Lidla, o ile dobrze kojarzę, w rozmiarze S mam taką bluzeczkę, która niestety jest jeszcze mokra, wilgotna, bo nie zdążyła mi wyschnąć. To jest taki zwykły, klasyczny e, ciuch, który no zawsze do wszystkiego można ubrać. Jedyne co to tutaj wykończenia są takie lekko falbankowe, tutaj przy właśnie szyi, przy rękawkach, a także na samym dole i materiał jest taki lekko prążkowany. Myślę, że to akurat dostrzeżecie. Tutaj składowo to chyba będzie też wiskoza. Tak, tutaj jest sto procent wiskozy, więc znowu coś fajnego się będzie na pewno przyjemnie nosić i nie będzie się też tak bardzo gnieść przez te prążki. Widzę ją właśnie albo z jakąś taką ołówkową spódniczką, jak wkasam ją do środka, albo ze spodniami jakimiś, fajnie też będzie wyglądała do, do tej właśnie marynarki ala, którą wcześniej Wam pokazywałam.
Mam jeszcze dwie pary spodni i akurat tak się składa, że dwie pary są z Zary. Tutaj mam Zara rozmiar X S i one są w stu procentach z lyocellu. I to są takie spodnie ala sportowe, ale trochę eleganckie. Tylko że mają krój takich spodni em, sportowych. Na dole są zakończone ściągaczami. W pasie też jest gumka, są troczki, które można lekko ściągnąć. Są też kieszenie, co jest bardzo wygodne, ale na bokach przez całą nogawkę idzie taki ładny, niespotykany wzór i to jest tak porządnie przymocowane. Nie wiem, czy to jest przyklejone, to są jakieś kryształki. Z tego, co widzę, to nie ma tutaj żadnej wady. Wszystkie te kamyczki są na miejscu. Mają taką atrapę kieszonki z jednej strony, z drugiej już tego nie ma. Są bardzo wygodne, bardzo miękkie, przewiewne i takich spodni mi w szafie brakowało, dlatego że ja mam większość jeansów jednak. Wiecie, nie zawsze po prostu w jeansach, nawet jak mam ochotę ubrać spodnie, to nie zawsze w jeansach jest fajnie i wygodnie, bo jeansy są różne, czasem są twarde, taki ten jeans jest taki sztywny i na takie dni właśnie takie miękkie, wygodne spodnie, ale też nie takie, które będą, wiecie, takie mega baloniaste, bufiaste i odstające z każdej strony, e, będą fajnie wyglądać. One oczywiście są bardziej luźne, ale są bardzo, bardzo fajne i wyglądają, myślę, interesująco, całkiem ciekawie, właśnie dzięki tym dodatkom tutaj. Teraz takie spodnie, leginsy, które kupiłam z metką i na Instagramie dodałam Wam nawet relację właśnie, w której pokazywałam Wam to. To są takie leginsy we wzór takiej delikatnej krateczki, pepitki może w zasadzie. W kolorach takiego, takiej musztardy, kremu i e, czarnego. One są proste, obcisłe, elastyczne, zapinane też na mm, zamek i tutaj mam taki śmieszny dosyć guzik. Mają też miejsce śrubki na pasek, ale ten guzik jest dosyć śmieszny i dosyć się rzuca w oczy. Natomiast mi to nie przeszkadza. Podobały mi się one właśnie ze względu na ten wzór, na tą pepitkę i nie mam czegoś takiego, więc stwierdziłam, że to będzie fajna opcja, fajne urozmaicenie do takich właśnie jednolitych bluzek. Będą naprawdę fajnie wyglądać. Jeśli chodzi o materiał, to czy tutaj mamy metkę? Mamy metkę jakąś, ale chyba tutaj nie będzie w ogóle materiał. Aha, jest nylon na pewno. Aha, siedemdziesiąt pięć procent wiskoza, szesnaście procent poliester, sześć procent nylon i trzy procent elastan. Więc fajnie, bo są też rozciągliwe i to jest rozmiar X S.
I słuchajcie, to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Piszcie oczywiście komentarze na dole, bo ja jestem bardzo ciekawa, czy te rzeczy Wam się podobały, co Wam się podobało, w czym wyglądam najlepiej i jakie jest zdanie Wasze odnośnie w ogóle zakupów w lumpeksie. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i widzimy i słyszymy się w następnym filmie. Do zobaczenia, pa pa!